Co z tym?
No przypnij sobie do koszulki.
Co, gdzie to? Tutaj?
Tak.
Nie za wysoko?
Ojejku, tu w mikrofonie jest taki uchwyt specjalny, zobacz, tu o, widzisz?
Weź, bo ja się tym nie znam.
I tu o, i sobie wpinasz po środku i mikrofon ma być do góry, do tak, do buzi.
Zobacz, audycja trwa już dwadzieścia jeden se- sekund. Nagrywana byłaś. Kawę odsuń tam dalej.
Nie, jestem oburzona po prostu.
Kawę.
Nagrywano mnie bez mojej wiedzy.
Tu ci postawię kawę, żeby...
A, a jak ja ją sięgnę? To ja, jak ręką?
No ręką.
Gdzie? Gdzie?
No wyciągnij.
Zobacz. No i co?
Arabella sobie radziła jakoś na dziesięć metrów, wyciągała rękę. Musisz poćwiczyć trochę.
Dzień dobry Państwu. Taki nieoczekiwany początek naszej audycji noworocznej tu nastąpił, ponieważ Mieczysław postanowił,
To sceny niepublikowane były.
tak, Mieczysław postanowił y, zrobić taką niespodziankę i zbyt wcześnie włączyć kamerę. Tak właśnie to się dzieje. Y, Dzisiejsza audycja noworoczna y, będzie o przesądach. Ale zanim do tego przejdziemy, o przesądach noworocznych. Ale zanim przejdziemy do tego właściwego punktu, yy, wspomnimy wczorajszą noc sylwestrowo-noworoczną.
Ja tam jeszcze dwa przesądy mogę <clears throat> przypomnieć, nie, niekoniecznie noworoczne, ale mamy dzisiaj słoneczny, rześki poranek.
Tak.
Tutaj zrobię najazd. O, poczekaj, bo mi się zaczepiło. Dobra.
Trochę zaczepił nam się mikrofon.
Tu najazd, tak, świeci słońce.
Znowu będzie kłopot.
Mhm. Z przewagą mgły i stuprocentowego zachmurzenia, ale jest, ale my się cieszymy.
Tak. Ale świeci, świeci. To wiadomym jest, że ono gdzieś świeci.
Jest fajnie, my się cieszymy, zresztą ze wszystkiego się cieszymy.
Cieszymy się z tego, że w ogóle możemy wyjeżdżać i zmieniać otoczenie, bo to jest bardzo ważne, żeby się tak odstresować, pojechać, nawet posiedzieć w mieszkaniu, nie wychodzić z uwagi na pogodę, ale odmienić sobie trochę widoki.
Zrelaksować, a tak. poza tym połazić gdzieś tam po jakichś parkach, krzakach.
No dziś będzie to utrudnione z uwagi na właśnie na tę słoneczną pogodę.
I teraz opowiemy, co robiliśmy trzydziestego pierwszego grudnia ubiegłego roku już.
Co robiliśmy? Tak, tak. To było już po nagraniu audycji, tej, która ukazała się po północy pierwszego stycznia. Otóż pogoda była bardzo niesprzyjająca i ogólnie planowaliśmy spędzić północ z Netflixem, tylko mieliśmy tu małe kłopoty techniczne i tak się zrobiło niejako. No i padło pytanie takie,
No i ja, ja w, swoich, tych, w swoim obuwiu dancingowym zamierzałem spędzić tutaj Sylwestra rozłożony w kanapie przed telewizorem. W pewnym momencie o godzinie dwudziestej trzeciej czterdzieści słyszę tutaj no trudne zapytanie, trudne zapytanie padło ze strony Beksi, co robimy?
Bo tak zrobiło się niejako po prostu. Nie chciałam tak w tych kapciach i w ogóle. Z drugiej strony nie chciało mi się iść, bo, bo ta pogoda. A.
Ależ z kolei nie iść, to później człowiek będzie żałował. I najważniejsze, co się stało? Prze, przełamaliśmy nasze lenistwo.
Tak. I wypruliśmy tak, naszy, naszą ulubioną rozrywkę, czyli leżenie i leniuchowanie.
Nasze ulubione lenistwo. No, no nie obyło się bez dy- dylematów, rozterek i tragedii, bo
Tak, a to kapci nie, znaczy a to butów nie było odpowiednich, a to y, późno, a to nie zdążymy.
a poza tym na moje pytanie, co robimy, ja powiedziałem do Beksi, co robimy, co chcesz, no idziemy na molo, powiedziałem. A to, a wiesz, ale pewnie deszcz będzie padał albo tam wiatr. No ale w końcu się zebraliśmy. I za pięć dwunasta byliśmy już na deptaku. <clears throat> I bardzo fajnie.
Po drodze, po drodze była mała drama, ponieważ w pewnym momencie y, stanęliśmy na rozstaju dróg i Mieczysław chciał pójść w prawo.
No,
Y, ja postanowiłam iść w lewo, wydawało mi się, że tędy będzie bliżej do molo.
no nie, nie.
Y, przeprowadzałam obserwację po prostu i widziałam tam tłumy ludzi.
Ojej, no nie musisz wszystkiego wywlekać tutaj, co ja chciałem iść w lewo. Ja chciałem iść, nie chciałem iść w prawo, bo tam tędy szedłem, a ty chciałaś iść krótszą drogą.
Ty nie chciałeś iść w lewo, ty chciałeś iść w prawo, bo kiedyś tam szedłeś.
A jest takie przysłowie, kto drogę skraca, do domu nie wraca. No jakoś doszliśmy w końcu, ale miałaś rację, miałaś rację, tak.
Jak, jak widzicie, udało nam, udało nam się wrócić do domu i był to jeden z nielicznych przypadków, kiedy ja miałam rację. W każdym razie doszliśmy do molo i było wspaniale, śmierdząco, pełno dymu, pełno...
Pełno dymu z tych fajerwerków.
Tak, pełno fajerwerków, trochę przerażająco.
Ale fajnie, fajnie. Tłum ludzi, wszyscy zadowoleni, uśmiechnięci, szczęśliwi.
Tak, ludzie wylegli z knajp, składali sobie życzenia.
No.
Na początku były fajerwerki profesjonalne, bo to obsługa tych restauracji na plaży je puszczała. No a potem zaczęła się taka wolna amerykanka i, i różni podpici uczestnicy zabaw i, i ludzie, którzy przy...
Nieodpowiedzialni, jeżeli chodzi o obsługę fajerwerków.
tak nieodpowiedzialni, oczywiście nieodpowiedzialni, zaczęli odpalać tam w sposób taki domowy. I powiem, że ja jestem strasznym tchórzem. Stałam plecami przytulona do ściany takiej restauracji, bo bałam.
Popiół, popiół na głowę się sypał z tych fajerwerków.
Tak, popiół się na głowę sypał i było przerażająco. Była też taka sytuacja, że ktoś podpalił nieumiejętnie fajerwerki, tak że się zaczął palić bok kartonu tuż przy straganie z fajerwerkami.
No, no i nie trzeba już było kolejnych fajerwerków. Wszystko pięknie się odbyło.
Nasz, oby się odbyło, zostały te fajerwerki na szczęście wykopane gdzieś za płot i tam sobie dokonały żywota.
No, to wszystko było
Ale to wszystko było, było wczoraj. Raj.
Nie, nie, dobrze powiedziałaś, chociaż wydawało mi się, że powiedziałaś jak wczoraj czy wczoraj?
Ja zawsze mówię, ja zawsze mówię wczoraj.
Wczoraj. Wczoraj. Nie, dobrze, bo jestem uczulony, bo wiele, wiele ludzi mówi wczoraj i jeszcze twierdzą, że to jest poprawnie, ale nie. No dobrze, nie, nie. Na pewno powiedziałaś wczoraj, ale dzisiaj sprawdzimy to w słowniku. No tak, dobra, popatrzymy, dzisiaj sobie sprawdzimy.
Dobrze.
No i później, no co, pobawiliśmy się, było fajnie, trochę, trochę strachu, trochę w oczy szczypał ten dymnik w gardło.
Trochę śmierdząco, trochę nic nie było widać.
Ale nie, ale, genera- ale warto było, w ogóle warto było naprawdę. Po pierwsze przezwyciężenie, przezwyciężone lenistwo, po drugie fajnie, fajnie spędzony czas wśród ludzi.
Po trzecie, pierwszy raz byliśmy w Sylwestra na, na molo w Międzyzdrojach, bo przeważnie spędzamy molo w Sopocie przez ostatnich kilka lat.
Tłumy, tłumy były naprawdę.
Tak właśnie spędzaliśmy.
Albo w Gdańsku lub w Gdyni spędzaliśmy też przecież, o.
W ubiegłym roku po dziewię-, w ubiegłym roku po dziewiętnastej nie można było wyjść, więc spędzaliśmy w, w takim mieszkanku cioci w Gdańsku tego Sylwestra i to był taki smutny Sylwester.
Tak.
Yy, nie wiem.
No i później udaliśmy się w drogę powrotną. I co?
A właśnie.
Oczywiście zabłądziliśmy.
Właśnie, o, oczywiście zabłądziliśmy, bo my bardzo często błądzimy, po prostu jeszcze nigdzie nie doszliśmy, ani nie dojechaliśmy, żeby, żeby nie zabłądzić, nawet jak tu do Międzyzdrojów dojeżdżaliśmy, były pewne...
Nigdy nic nie może się odbyć normalnie. Może weź, y, przepłucz sobie gardziołko, bo ten kawę.
O, to słynna włoska kawa, słynna włoska kawa Mieczysława.
Poczekaj. O, tutaj są, tak. Mamy takie same kubki, tak? Ja mam jeszcze inne dwa w zapasie.
Ja też mam inne, ale ja mam, ja, ja mam dwa kubki z Hogwartem, ale no niestety w drogę ich nie zabieram z wiadomych powodów.
Mój ulubiony z żyrafą, ale to w domu został.
Kiedyś będzie nagranie, jak Mieczysław nam o czarach, jak Mieczysław wyczarowuje pyszną włoską kawę i wtedy zaprezentujemy te hogwarckie kubki
No to o czarach zrobimy jakieś nagranie. No ja przyniosę tamtą swoją kryształową kulę czarnego kota. O właśnie, o właśnie, a propos przesądów, to, to ja nie wierzę w przesądy, tak, no nie, za, nie całkiem, ale od jakiegoś czasu, no parę lat, już paręnaście lat minęło, jak odkąd przestałem wierzyć w przesąd y, czarnego kota, który przynosi nieszczęście, bo przyniósł mi właśnie szczęście. Przebiegając mi drogę, ten kot w Górach Świętokrzyskich uratował mnie przed mandatem, bo co, musiałem wyhamować.
w Górach Świętokrzyskich. Przy zjeździe takim
Jak wyhamował, tak z uwagi na kota.
z uwagi na kota, bo trzeba było czekać, aż następne auto przejedzie, prawda, przy, po tym kocie.
I tak, no musieliśmy niestety się zatrzymać, ale patrzę, taki ładny widoczek, poszedłem robić zdjęcia i jak z powrotem siadłem do samochodu i ruszyliśmy, to, no, to było z górki wszystko i na dole, jak już zjechaliśmy z górki, okazało się, że na liczniku miałem tylko pięćdziesiąt pięć, a to był teren zabudowany i oczywiście tam stał taki personalny w radar z suszarką w ręku i niestety nie udało się mnie złapać na przekroczeniu prędkości.
Czyli rozumiem, że wcześniej jechałeś szybciej, zanim ten kot, tak?
No tak, wjeżdżając w teren zabudowany, nie zdążyłem.
Tam. Planowałeś wyhamować, ale to tak, ale byłeś rozpędzony.
Planowałem, zastanawiałem się, co robić, czy hamować. Czy...
Kot, kot skutecznie podziałał, tak.
Kot, w każdym razie od tamtej pory bardzo lubię czarne koty i lubię, kiedy mi przybie- przebiegają drogę.
Tak, one wtedy, oczywiście nie wierzymy w przesądy, ale one, ale one przynoszą szczęście.
Są pożyteczne, są pożyteczne. Tak.
Nie wierzymy, ale to prak- praktykujemy po prostu.
Ja w ogóle są bardzo ładne i tajemnicze i bardzo lubię czarne koty.
Tak. Teraz może przejdźmy wreszcie do tych przesądów noworocznych, bo już tyle czasu tu rozmawiamy, a widzicie te winogrona i te winogrona są zasadniczym punktem naszej audycji, a jeszcze do tej pory nie wystąpiły.
Nareszcie, bo głodny jestem już. Kawę piję. Kawę. Poczekaj. To są winogrona. Żarcie leży, ja jestem głodny. No, no dobrze.
To są winogrona. I nie wiem, czy znacie takie przesądy.
A są jeszcze inne, czerwone, czarne takie, ale takie, takie były.
Tak, tak. Ale my mamy takie klasyczne. Klasyczne, zielone, yy, nawet nie są to te bezpestkowe. Jest taki przesąd, że o północy, gdy, gdy jest północ, zmienia się rok, trzeba mieć przy sobie dwanaście winogron, żeby na każdy miesiąc mieć powodzenie. I my takie winogrona zakupiliśmy i w tej chwili właśnie będziemy je spożywać i liczyć na wizji.
No ale tak, ale no nie, nie do końca tutaj tak z tym przesądem postąpiliśmy prawidłowo, bo, bo latając, on, nie mieliśmy ich o dwunastej w nocy, bo latając i szukając molo, poszliśmy bez, znaczy to, to wybraliśmy się bez winogron w tym popłochu.
Tak? Ale dziś, ale dziś jeszcze nie jedliśmy żadnego posiłku, więc praktycznie będzie nas to pierwszy posiłek, to takie przedłużenie północy w tej chwili nas nastąpi.
No, tak proponuję, żebyśmy się pospieszyli, bo już tak leżą i, i ten y, żołądek zaczyna pracować.
No i w ogóle może już, może już słuchacze są nieco znudzeni naszymi wywodami, więc może przejdźmy do sedna sprawy.
Mhm. Tak, to co, dwanaście, tak? No dobrze.
Tak, ma być dwanaście. Otóż
Ja urwałem tutaj losowo i zupełnie tak na chybił trafił, urwałem <clears throat> dwie kiście winogron i teraz Betsy tutaj, Bexi będzie teraz liczyła, czy jest dobrze.
na chybił trafił, tak. Ja po pierwsze wybiorę sobie swoją, po...
Proszę bardzo.
a to jest moja, o.
Dobrze, to, nie, nie, to nie, to one są identyczne, one są identyczne.
Tak, bez żadnych tu, dobrze, bez żadnych podpowiedzi, rozumiem.
Bez zamknij oczy, tak? Czy ja tutaj o, zasłonię ci oczy, bierz teraz. Mhm. Losowo. Dobrze. O, tak.
O, te wylosowałam. I teraz sobie policzę.
No to szybko teraz policzę.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Mieciu, niewiarygodne.
No niewiarygodne. Ale trafiły, no niezwykłe, niezwykłe.
To jest po prostu niewiarygodne. Na chybił trafił zupełnie, zupełnie bez, bez liczenia wcześniej.
To teraz
Poczekaj, ja może sobie oddzielę, bo żeby się nam nie pom- ja zje, zjem je, żeby nam się tu nie, nie pomyliły.
spróbuj to zjedz chociaż jedno, bo głodna jesteś przecież. Ja też już kawą. Teraz, teraz ja policzę to, co zostało.
Dobra? Tu będę sobie jadła.
Zobaczymy, czy tutaj też mi się udało.
Mm, ale pycha.
Mm.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Mm.
Popatrz, będzie jedenaście, dwanaście.
No super.
No ekstra.
Mieczu.
Brawo, to w ogóle.
Nie mogę być brawa, bo trzymam winogrona.
Ale mam, ale mam wyczucie w ogóle.
Słuchajcie, będziemy mieli bardzo szczęśliwy rok.
Także szczęśliwy rok będziemy mieli, czego i wam, czego wam życzymy też.
Nie wierzymy w przesądy, ale ten rok będzie super. Pamiętajcie, żeby zjeść dzisiaj winogrona. Nie wiem, kiedy będzie ta audycja. Czy już dzisiaj ją... No nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie. W każdym razie w styczniu.
Ale nam się udało. Aż poczekaj, muszę ochłonąć w ogóle jeszcze raz, obejrzę te dwa.
No super.
To jakieś takie duże to winogrono jest, ale, ale dwunaste.
Hmm?
Najważniejsze, że dwunaste.
Super.
No ja sobie, poczekaj, spróbuję.
No to może jeszcze kawką.
Poczekaj, poczekaj.
Może zobaczymy, czy dobra, może jeszcze kawką na zdrowie się stukniemy.
Czekaj. Niżej, niżej, niżej. O. Mhm. Łyka. A, a mogę to siorbnięcie art, ar, no, arystokratyczne, tak?
Arystokratyczny.
Teraz są dwa rodzaje siorbnięcia, nie wiem, czy wiecie.
Proszę bardzo. Ja nie wiem.
Siorbnięcie arystokratyczne i ono się odbywa w ten sposób, tak wygląda.
Aha.
Tu muszę jeszcze sporo poćwiczyć, bo ono <clears throat> nie wychodzi mi to jeszcze do końca, ale to parę lat, nie, nie, parę lat ćwiczeń jeszcze przede mną.
A trochę masz to naturalnie w genach, bo jesteś arystokratą przecież.
A teraz takie codzienne siorbnięcie swojskie przy śniadanku, prawda, trochę będzie inne.
A teraz moje.
O, tak kawa smakuje lepiej. To było cmoknięcie, to było w ogóle dziś.
Tak się siorba.
Jeszcze raz.
Przywitanie z kawką.
<laughs> Tak, to taki akcent był trochę <clears throat> mało elegancki, ale swojski i przecież no, każdy siorbie przecież głośniej lub ciszej i, i nikt się tego nie czepia.
Może mało elegancki, ale swojski. Tak. Jak jest sam, to na pewno.
Tak. Ja w każdym razie sobie nie żałuję siorbnięć jeszcze raz, teraz postaram się tak trochę lżej.
No i żegnamy się z Wami i życzymy Wam szczęśliwego nowego roku.
Szczęśliwego nowego roku. No wszystkim, wszystkim przyjaciołom, fanom.
Wszystkim słuchaczom, wielbicielom, fanom, naszym, tak, każdemu.
Mamy, mamy fanów?
Everyone'om.
Ty, mamy fanów? To dlaczego mi nic nie mówisz?
Mamy fanów.
Ja w ogóle bym się ubrał w ten lepszy smoking.
Jedna koleżanka napisała, że chce zmienić imię na Krystyna.
No. <laughs> Weź naprawdę.
Tak.
<clears throat> Super, ale Krystyna mi się bardzo podoba to imię. Miałem kiedyś koleżankę Krystynę i mówiłem do niej Krycha. A bardzo, tak, bardzo ładne imię.
Także everyone'om i everyone'om życzymy szczęśliwego nowego roku.
No i bliż, znajomym, bliższym, dalszym, wszystkim, wszystkim.
Dobra.
To teraz, tak, to teraz jeszcze za, za nowy rok i za zdrowie wszystkich ludzi, do których mówimy, którzy nas oglądają i pozostałych też.
Dobra, nie nudźmy już. Nie nudźmy, bo ludzie zasną. Pa, pa.
To jeszcze.
Poczekaj, jeszcze nie.
No jeszcze będziemy nudzić?
Pomachaj drugą rączką.
A, papa. W drugiej mam winogrona. Papa.
Dobrze. Dzięki.
Powiedz papa.
Papa. To poczekaj. O, dobra, teraz.
Papa.
Mhm. Oj, nie lubię długich pożegnań, ale dobrze. Tak, taka piosenka była, nie, nie lubię długich pożegnań, ale to dzisiaj troszkę.
Tak trudno, tak i tak się trudno rozstać. To kiedy indziej zaśpiewasz.
To do zobaczenia.
To papa, do zobaczenia, do usłyszenia.
Do usłyszenia.